Komar? A Lefin pomoże w mniej niż dwie minuty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zobacz, jak promienie U V wpływają na skórę.
Wypróbuj Garnier Witamina C, serum dla redukcji przebarwień i fluid S P F dla ochrony U V.
Moje przebarwienia zniknęły. Kocham ten blask.
Serum i fluid z witaminą C od Garnier Naturalnie.
Ser, chusteczki, owoce, warzywa, coś na obiad i coś na kolację.
Przekąski, baterie, pieluszki, a
i za pół godziny będzie mamusia.
Na luziku.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Wszystko znajduję, prosto kupuję.
Bo jak wszystko w jednym miejscu i w niskiej cenie, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Za chwilę piłkarz milioner pokaże nam, czym jeździ.
Yy, tym jeżdżę na trening, tym na zakupy, tym do fryzjera, tym to na reprezentację.
Wow! Ile to trzeba wydać na ubezpieczenie?
Żeby było taniej, wchodzę sobie na mubi kropka p l, wpisuję dane do polisy, porównuję oferty różnych firm i jestem parę stówek do przodu. Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi.
Do szkoły like a chef. Od poniedziałku w Kauflandzie szesnastokartkowy zeszyt A pięć trzydzieści dziewięć groszy z Kaufland Card, a papier Xero A cztery pięćset arkuszy osiem sześćdziesiąt sześć za opakowanie przy zakupie trzech. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś słodki napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę.
Spróbuj Żywiec Zdrój Mocny Gaz. Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Pan w kółko, dżungla woła. Zjeżdżanie, to sam tak go ciebie woła.
No to rura!
Zjeżdżanie.
Tu wszyscy zjeżdżają. Suntago.
Suntago ciebie woła.
Odwiedzają nas klienci z całej Polski, oczywiście dzięki Otomoto, bo głównie z tego źródła mamy klientów. Gdzieś z tyłu głowy wiem, że to na końcu będzie ten moment wyjątkowy, wyjątkowy czas. Słuchaj, kilkanaście lat temu był u nas klient ze swoim wnukiem, odbierali nową Toyotę u nas w firmie Toyota do Bydgoskiej. Ten chłopiec, Antek, pracuje dzisiaj z nami. Dba o to, żeby ci klienci czuli się tak magicznie, spełniając swoje marzenia, jak oni właśnie wtedy. Dla klienta to jest zawsze święto.
Lato to najlepszy czas na remont i nowe aranżacje. Odkryj naszą wyselekcjonowaną ofertę dla domu, ogrodu i wypoczynku. Wszystko w słonecznie niskich cenach. Odwiedź nasze sklepy i jula kropka p l.
Że około osiemdziesiąt procent Polaków nie spożywa wystarczającej ilości błonnika? Nowa Activia z błonnikiem i bakteriami.
W przewodzie pokarmowym, wzbogacając mikroflorę jelitową. Activia z błonnikiem. Pyszna dla Ciebie, dobra dla jelit.
No kolego, taki mocny jesteś?
Mhm.
Taki szybki?
Tak.
Podobasz mi się. Sprawdzę, ile jesteś wart.
Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E pięć G sprawdzi się każdemu. Teraz do pięćdziesiąt procent taniej w ofercie z abonamentem.
No i elegancko, i sympatycznie, i nie można tak od razu.
Można, ale pan tak świetnie gra.
Publiczność za mną szaleje.
Klaszczą.
Spróbowaliby nie.
Przejdź do Play. Teraz Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Mam plan! Złote misie Haribo! Jo! Czuję jabłko! I truskawkę! Sprężynowaty! Niamciu, kocham tę robotę.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Mój tata umie wszystko, ale mówi, że do wszystkiego trzeba mieć warsztat. A mama mówi, że nie chce czekać pół roku. A warsztat mają w Leroy. I nie tylko, bo tam projektują i robią rzeczy na wymiar, przywiozą je i zamontują. I można robić, co się chce, a nie co się umie, nawet jak się umie wszystko. Jak mój tata. Ty też dobierz sobie usługi w Leroy Merlin. Z miłości do domu.
Zimno. Gorąco. Klimatyzacja.
I później katar, uczucie zatkania i ból głowy. Znasz to?
Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki?
Pomaga w objawach zatokowych. Ma dwie substancje. Pierwsza odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I już mi lepiej.
Chrupiące ciastko z kawałkami delikatnej czekolady Milka. Milka pieguski smakują jeszcze lepiej, gdy się nimi dzielisz, prawda? Delikatność smakuje lepiej. Milka. Pyszne ciastka.
Nie przegap nowości w Rossmannie. Serum To Grip utrzymuje makijaż dwadzieścia cztery godziny. Trend roku? Skinifikacja. Lash Bonding. Tusz wzmacnia rzęsy jak serum.
Skąd taki blask, kochana? Z Rossmanna.
Mówi się nam, że nietrzymanie moczu to słabość. Wstyd. Serio? Czas zmienić podejście do nietrzymania moczu. Tena. Wypróbuj nową stylową bieliznę chłonną Tena Silhouette. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Trzy historie, trzy różne światy, jeden plan. Rozpocząć nowe życie. Wielki powrót gwiazdy do korzeni. Kreatorka stylu, która balansuje na granicy tradycji i kreatywności. I ci, którzy podążają za słoneczną obietnicą nowego życia. Prawdziwe życie zaczyna się poza granicami komfortu. Trzy inspirujące historie, jedna piękna przygoda. Nowe programy lifestyle'owe od poniedziałku do piątku.
Wykonanie zadania wymaga pracy zespołowej. Takiej, która zapewni więcej emocji i więcej akcji. Odkryj z nami więcej. Nowy sezon we wtorek o dwudziestej pierwszej pięć.
A X N. Tu zawsze jest więcej.
Berlin najpopularniejszym miejscem.